Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Witaj dnia piątego. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. W dzisiejszym dniu wróciliśmy do Ewangelii świętego Mateusza po to, żeby móc ją rozważyć wspólnie z kolejnym punktem z traktatu o doskonałym nabożeństwie. Traktat, punkt sto siedemdziesiąty ósmy. Chociaż mnie dobrze rozumiecie, dusze wybrane do chwały wiecznej, chcę jednak mówić do was jeszcze otwarciej. Nie powierzajcie złota waszej miłości, srebra waszej czystości, złojów łask niebieskich, ani wina waszych zasług i cnót dziurawemu worowi, starej i połamanej skrzyni, naczyniu zepsutemu i skażonemu, jakim jesteście. Inaczej złupią was złodzieje, czyli szatani, którzy na to dniem i nocą czyhają. Inaczej najczystsze dary Boże popsujecie złą wonią miłości własnej, zbytniej ufności w siebie i samowoli. Złóżcie w sercu Maryi wszystkie wasze skarby, łaski i cnoty. Przecież jest ono przybytkiem duchowym, przybytkiem czcigodnym, przybytkiem pobożności. Odkąd Bóg sam we własnej osobie ze wszystkimi swymi doskonałościami zamknął się w jej sercu, jest ono całkiem uduchowione i stało się mieszkaniem duchowym dusz najbardziej uduchowionych i chwalebnym tronem największych książąt wieczności. Stało się zdrojem zapieczętowanym i przybytkiem dusz celujących w łagodności, łaskach i cnotach. Wreszcie stało się ono bogate jak dom złoty, mocne jak wieża Dawidowa, czyste jak wieża z kości słoniowej. Ja tradycyjnie przypominam o modlitwach na dzisiejszy dzień. Ja się w tym momencie żegnam z Panem Bogiem. Do zobaczenia jutro. Pytania. Jakie talenty dostałem od Boga? Jakie dobre uczynki wykonałem w swoim życiu? Czy jestem w stanie oddać wszystko Maryi?